Na warsztat trafiła Honda C B tysiąc trzysta F trzy wersja, dwa tysiące czwarty rok. Yy, co mamy do zrobienia? Klient zakupił niedawno dosyć, dosyć, jak to się mówi, wcześnie. Yy, młody chłopak, porządna maszyna, konkretny piec. Yy, co tutaj można powiedzieć na temat maszyny? Yy, pęknięta tarcza hamulcowa i to w kilku miejscach. Yy, widać, dostała prawdopodobnie od różnicy temperatur. Musiała być zagrzana i zostało wjechane w kałużę lub no dostała wilgoci, tak? Musiała dostać szoku, pękła. Pękła w kilku miejscach, bo jest tutaj pęknięcie, tutaj jest pęknięcie, yy, tutaj widać, no i tu takie mocne. Zalecam wymianę dwóch tarcz. Wymienimy raczej komplet klocki, zobaczymy co z zaciskami. Prawdopodobnie weźmiemy się za doprowadzenie kolektorów oraz portek tak zwanych do ładu. Zajrzymy do rozrządu, do luzów zaworowych. Standardowa procedura tutaj, wymienimy płyn w sprzęgliku, płyn hamulcowy, przód, tył, sprawdzimy napęd. No ogólnie taka serwis przed sezonem, tak? Co tu jeszcze można powiedzieć? No ja się zabieram za demontaż kanapy, zbiornika i będziemy lecieć z tym tematem. Wersja w milach. Motocykl sprowadzony. Hmm, tutaj klient ma zamontowane gadżety jakieś. Hmm, tutaj jest prędkościomierz wyskalowany w kilometrach na godzinę. Tutaj coś po, poznaczone było. Ciekawy patent. Tutaj mamy ciśnienie w oponach. Zawory są w wentylkach. Też ciekawa sprawa. Lusterka już pościągałem, żeby tu nie przeszkadzały. Kanapę ściągamy, tutaj jest kluczyk, zamek. Siedzenie widać jest, nie jest oryginalne, jest robione. Nie wygląda jakoś mocno źle.
Jakby było zrobione z lepszego materiału, powiedziałbym nawet, że sympatycznie. No ale to klient będzie już. Tutaj ciągniemy taki dzyndzel do dołu i ta kanapa schodzi. Tutaj oczywiście już jacyś fachowcy byli. Podokładane rzeczy. No ale nic, to jest nieistotne. Ja zabieram się tutaj za demontaż zbiornika. Tutaj mamy dwie śruby. Zbiornik schodzi do góry. Dosyć spory ten zbiornik jest. Zresztą tak jak i piec i cały motor. Ja zabieram się do demontażu i lecimy dalej. Jestem po zdjęciu zbiornika. Yy, odpinamy przewody zasilające pompę paliwa. Tutaj mamy przewód główny paliwowy zasilający listwę wtryskową. Yy, akumulator. Akumulator znajduje się tutaj. Wyciągamy taką osłonę, ona jest przykręcona na jednej, na jednej śrubie. O, już Wam pokazuję, to siedzi w ten sposób. Tutaj jest E C U sterownik, jednostka sterująca. Yy, a pod spodem mamy tam akumulator. Yy, no takie ciekawe dojście do niego jest. Musimy go odłączyć z tego względu, że tutaj musimy spuścić płyn, żeby się dostać do pokrywy zaworów. Odkręcić cewki zapłonowe. Dosyć ładne tutaj jest dojście. Będziemy musieli tylko tutaj zdjąć ten przewód yy, z chłodnicy. Yy, co tutaj jeszcze? No w zasadzie te cewki tylko zdjąć, oczyścić to wszystko, żeby tu nie było brudu. Yy, i będziemy mogli zajrzeć tutaj do zaworków. Widzicie, tutaj jest piach, to musimy wszystko o, oczyścić. Tutaj zaraz założę koszulkę, żeby tutaj żaden syf się nie dostał, nie zapchał na magistrali yy, szyny paliwowej. Odepnę akumulator, później jednostkę sterującą odepniemy. No i będziemy działać. Ustawimy, pokażę Wam, jak ustawić tutaj mm, wał, jak y, ustawić krzywki, wałki rozrządu do sprawdzania luzów zaworowych. Podam Wam wartości tych luzów. No nic, ja się zabieram tutaj za demontaż tego akumulatora. On tutaj sobie tak leży, spokojnie odkręcamy. Pamiętajcie, najpierw odkręcamy przewód minusowy, żeby przy ewentualnym gdzieś tutaj dotknięciu do masy nie pospawało nam, jak to się mówi, palców i innych tego typu metalowych elementów. Później przewód plusowy, wyciągamy akumulator i ja biorę się za demontaż tego i lecimy dalej z tematem. Honda C B tysiąc trzysta.
Na warsztacie. Nie ma żartów. Także działamy. Całe krucie z termostatem mamy zdjęty. Cewki również. Spuściłem płyn chłodniczy. Zdjąłem chłodnicę. Bardzo ładne tutaj w tym motocyklu jest dojście do wszystkiego. Yy, tutaj ewidentnie uszczelka puszcza, poci się. I tak prawdopodobnie będzie do wymiany, bo wszystko jest tutaj w oleju. Yy, poci się. Yy, wydechy będą do zdjęcia, znaczy wydechy, kolektory. Ale to jeszcze nie jest ten etap. Ja tutaj yy, zabieram się do demontażu yy, airboxa, przepustnic. Będziemy to mieniać, mieniać, wymieniać. Tutaj też się widzę wtrysk jeden poci. Mokre jest. Także no, pasowałoby tutaj zajrzeć. Reszta widać sucha, ale to już jak yy, zdejmiemy całą listwę magistralę, to warto się temu przyjrzeć. No tutaj widać, poci się. Mokre jest. Także no, zdejmiemy to. Tu już niewiele zostało co do rozbierania. Jeszcze to umyję, żeby tutaj brudu nie ładować. Bardzo dobre dojście jest tutaj do wałków. Super. No i co, zdemontujemy przednie koło w celu wymiany tej uszkodzonej tarczy, a w zasadzie wymiany dwóch tarcz. Co tutaj jeszcze można powiedzieć? Luzujemy tutaj te śruby z tej strony. Z tej strony również są dwie śruby, luzujemy je. Odkręcamy oś. Żeby zdjąć koło, prawdopodobnie musimy zdjąć tutaj błotnik. Błotnik bardzo ładnie schodzi, on tutaj jest mocowany na tak, na czterech śrubach. Z jednej strony dwie, z drugiej on schodzi ładnie. Do przodu prawdopodobnie on zejdzie, bo tutaj ma wyprofilowania. Także ja się biorę za robotę. No tutaj widać ewidentnie uszczelka. Poci się, leje się po silniku, także to będzie do zdjęcia. Ja zabieram się dalej do demontażu. Kolektory mamy zluzowane. Yy, tutaj wszystkie śruby o dziwo poszły ładnie, bez, bez niespodzianek. Szpilki prawdopodobnie wymienimy albo na, albo ocynkujemy na nowo i nakrętki pójdą z kwasu z nierdzewki, albo wymienimy całkowicie, no bo one są skorodowane, brzydko to wygląda. Wydech jest tutaj przymocowany. Jedną śrubę odkręcimy ósemkę, tutaj obejmę z końcówki wydechu i to powinno nam wszystko zejść ładnie. Ja się biorę tam do zluzowania tamtej śruby i ściągamy te kolektory. Kolektory mamy zdjęte. Poszło bez problemów.
Postaram się ruszyć te szpilki, bo prawdopodobnie je wymienię lub pójdą w ocynk. Zobaczymy, jaki stan gwintów będzie ich po wykręceniu. Część poszła, dwie sztuki się samo wykręciło. Same się wykręciły, a sześć sztuk siedzi. Spróbuję je wykręcić, zobaczymy, czy pójdą. Miejmy nadzieję, że pójdą. Biorę się za odkręcenie tego towaru i lecimy z tematem. Zaczynają się małe schody. Szpilki oczywiście są robione przez Hondę, czyli wymiar jest siedem milimetrów, nietypowe. Także troszeczkę lipa, nie mam nakrętek takich, żeby tu zastosować. Yy, może coś znajdę, a w międzyczasie zabieram się tutaj za demontaż yy, magistrali tutaj, yy, przepustnic, wtrysków. I w zasadzie zostanie tylko tutaj koło do zdjęcia, ale muszę motocykl podeprzeć, yy, bo bez koła nie będzie stał, jak to się mówi. Oczywista sprawa. Także no, ja zabieram się za demontaż i później Wam pokażę, co dalej. Wtryski z przepustnicami mamy zdjęte. Bardzo ładnie to w tym modelu wychodzi. Nie ma żadnych problemów z demontażem. Dosłownie dwie linki, yy, kilka przewodów i to mamy zdjęte. Yy, przepustnice są zanagarowane. Nie jest to mocno, ale jest nagar. Yy, są czarne. Umyjemy to. No jest delikatny nagar. Jeszcze nie ma tragedii, no ale już przy tym serwisie, tak jak mówiłem, wspominałem, tutaj jest yy, cieknie jeden wtryskiwacz. Yy, zdemontujemy to wszystko. To wszystko pójdzie w myjkę. Yy, także w tym modelu, jak widzicie, nie ma tutaj śrub od yy, regulacji yy, synchronizacji przepustnic. Yy, sterownik przez sensory, yy, mając yy, cylinder wzorcowy numer trzy, bo z cylindra numer trzy idzie do zaworu. Sterownik sam to kontroluje. Coraz mniej można popsuć w tych motocyklach, a coraz więcej trzeba korzystać z komputera, nastaw. Celowo jest tak to robione, ekologia, te sprawy.
Także ja tutaj się zabieram jeszcze za to koło, nie ściągnąłem tego koła. Walczyłem tutaj z tymi wtryskami, z przepustnicami. To już przyszykowana jest pokrywa do zdjęcia. Później Wam pokażę, jak ustawić ten wał do regulacji. A, jeszcze tutaj mamy fajne dojście, bo napinacz mamy teraz rozrządu na wierzchu. On jest w tym miejscu. Mm, ładne dojście do niego jest teraz. Zrobimy to jak człowiek, jak to się mówi po ludzku. Gumy mięciutkie, niepoparciałe, krótce. Także super. Ja zabieram się za te koło. Trochę ogarnę stół, warsztat, bo tych podzespołów się już narobiło trochę. I lecimy z tematem dalej. Przednie koło zleciało nam. Zaciski są popodwieszane tutaj, żeby nie wisiały na przewodach. Prawdopodobnie będą do rozebrania. Skontaktuję się z klientem, ale tutaj już zacisk tych yy, klocków już nie ma. Jaki na lewym, taki na prawym. Widzicie, to już resztki. Tutaj uszczelniacze są pouszkadzane. Wargi są popękane. Także to jest do wymiany. Nie wiem, co z łożyskami, już pasowałoby to przeserwisować raz a porządnie. Ściągniemy tarczę. Tarcze są jakieś Jutaka. Yy, raczej to nie jest oryginał, chociaż mogę się mylić. Sprawdzimy to później i dam wam znać, jak to wygląda. Ja się biorę tutaj za demontaż yy, tarcz i lecimy dalej z temacikiem. Jedną stronę mamy odkręconą. Teraz lecimy lewą tarczę. Śruby bardzo ładnie dociągnięte. Oczywiście na kleju, ale poszły bardzo ładnie, czyli ktoś tego nie dokręcał na chama, był zastosowany odpowiedni moment. Hmm. Przyjemnie się takie rzeczy robi, bo nie ma żadnych problemów. Śruby prawdopodobnie pójdą do ocynku, z tego względu, że no, no nie za ładnie wyglądają. Zastosuję je ponownie z racji tego, że śruby są dosyć twarde, a przy niewielkim zastosowaniu tutaj momentu na pewno im się nic nie dzieje. Łebki nie są powyrabiane przy odkręcaniu, ciasno klucz siedzi, także na pewno szkoda tutaj dokładać kosztów, ja je wyczyszczę, pójdą w ocynk. Także no powinno to ładnie siąść.
Zrobimy taki smaczek. O, tutaj ta tarcza. Pokażę wam, jak to wygląda. Zobaczcie. Tu jest raz. Tu jest dwa. Tutaj jest trzy. No pękła praktycznie po całym obwodzie. Tutaj jest nawet cztery, zaczynała iść pęknięcie. Widać. Także, także lipa. One ciężko idą z tego względu, że są powleczone klejem. Wszystko są kwestie bezpieczeństwa. Zaraz wam pokażę tutaj. Widzicie, tutaj był zastosowany klej. My również zastosujemy klej. Ja odkręcam to i zaraz się widzimy. Tarcze zdjęte. Tutaj oczywiście każdy gwint zostanie przegwintowany gwintownikiem, tak by pozostałości kleju usunąć. Koło na razie może tutaj zostać odstawione na bok, ono nam na razie nie będzie do niczego potrzebne. Zamówimy tarczę. Tarcze pójdą z oryginału, koszt dwa tysiące złotych, dwie sztuki. Klocki również pójdą oryginał. Jest niewielka różnica oryginalnej tarczy niż zamiennika. Rzędu tam trzysta złotych to jest nieopłacalne. A będziemy mieli oryginał założony. Ciekawi mnie, czy to ta Yutaka to jest oryginał, czy nie jest oryginał. Nie wiem, muszę się zorientować, zobaczymy, bo nie wiem, po prostu nie wiem. Może być oryginał, może być zamiennik. Aczkolwiek, no, nie powiem wam teraz. Śruby również przegwintujemy. Yy, nie przegwintujemy, tylko przeciągniemy to narzynką, oczyścimy gwint. No i śruby będą ten, yy, pójdą do ocynku. Tutaj mam śruby z trzymające yy, jarzma yy, hamulcowe. Yy, także one też pójdą do ocynku, bo wy-, wyglądają nieświeżo. Yy, nie wiem, co zrobimy tutaj z magistralą. Też pewnie to rozbiorę, pójdzie do ocynku, zrobimy to. Zrobimy to, jak to się mówi, jak oryginał. Także ja zabieram się tutaj za zaciski jeszcze. Zaciski zdemontuję i tyle będzie w temacie. Zaciski mam zdjęte. Potężne czterotłoki. Także jest czym hamować. Yy, zaciski yy, zaadaptowane od Yamaha R jeden. Bardzo dobre hamulce.
W R jeden też takie są. Także czterotłok bardzo dobrze się spisuje. Hamulce tego potworka hamują dosyć sprawnie. Rozbierzemy je. Yy, oczywiście poczyścimy. Yy, I co tu jeszcze można powiedzieć ciekawego? Klocki pójdą nowe oczywiście. Zobaczymy, w jakim stanie są tłoczki, bo prawdopodobnie będą mogły wyma- wymagać wymiany. Aczkolwiek niekoniecznie. Trzeba to rozebrać, zweryfikować. Tutaj śruby trzymające y, klocki y, pójdą w ocynk również. Zobaczymy te łączące mm, zaciski. One są czernione. Nie wiem, czy też pójdą w ocynk. Może srebrny. Yy, znaczy nie srebrny, złoty. No nic, ja się zabieram za demontaż i widzimy się dalej. Lecimy z gwintami. Jedną stronę już mam pokonaną, teraz lecimy drugą stronę. Yy, co tu mogę powiedzieć? Gwintownik M sześć. Używam jeszcze denaturatu. Yy, przy gwintowaniu aluminium zalecany jest denaturat. Yy, nie robimy tutaj pełnego gwintu czy coś w tym stylu, tylko czyścimy zarys gwintu z kleju. Dodaję trochę denaturatu, jak widzicie. I lecę. Nie ma potrzeby tutaj yy, cofać, tak jak lecimy przy nacinaniu nowego gwintu, że robimy coś takiego, że yy, obrót, cofamy, zrywamy wiór i dalej, obrót, zrywamy wiór i tak dalej. Tu po prostu ja tutaj zbieram całe syfy pozostałe po kleju, yy, żeby usunąć to z zarysu gwintu. Widzicie, to leciutko idzie. Później taką śrubę nową wkleimy na klej, wkręcimy na klej i to będzie zrobione tak jak należy. Gwint jest oczyszczony. Dodatkowo można to śmiało przedmuchać. Widzicie? Gwint jest czyściutki. Resztki są pousuwane. Gwint tak wygląda. Tutaj mamy z klejem brudny. Tamta strona już jest czyściutka.
Przegwintowana. Także ja lecę dalej tutaj. Resztę otworów i gwinty byśmy mieli wewnętrzne oczyszczone. Jeszcze zostanie tutaj narzynką. Zaraz znajdę narzynkę. Klej pousuwać ze śrub. Tutaj nie ma co pokazywać, ja lecę dalej z tematem. Tamte mamy otwory poczyszczone, teraz lecimy ze śrubami mocującymi tarcze hamulcowe. Narzynka również M sześć i lecimy. Chodzi o, widzicie, żeby ten cały klej usunąć po prostu z zarysu gwintu. Ja tak lecę z resztą śrub. Tutaj mamy już oczyszczoną. Jeszcze można się pokusić o szczotkę drucianą. I prze, przelecenie tego gwintu, przelecenie. Ale tutaj chodzi o to, żeby zerwać ten cały klej i tak te śruby pójdą do cynku. Ja je wstępnie wyczyszczę i będą ładne śrubki. One nie są ani wyrobione, ani uszkodzone. Także yy, powinny działać. Tu nie jest duży moment do kręcenia, także z nimi się nic nie dzieje. Yy, czyszczę te śruby i widzimy się dalej. Weźmiemy się za zaciski, rozbierzemy je. Zobaczymy, co u nich tam słychać. Ja działam. Pokażę wam już, jak skończę te śrubki. Przyjemna zabawa dosyć. Śruby wstępnie oczyszczone. Ja jeszcze to przelecę szczoteczką te łebki i zabieramy się za zaciski.